To jest magazyn To był dzień. Beata Grabarczyk, witam Państwa. Siedmiu wspaniałych.
Pełna weryfikacja jeszcze trwa.
Zapraszamy także wszystkie partie i ugrupowania, żeby prowadziły akcję profrekwencyjną.
Pracujemy dalej i walczymy dalej.
A jednak naciskali.
Jest to raport niemerytoryczny, jest to raport polityczny.
Nasz raport jest raportem konkretnym.
Ja myślę po prostu, że Donald Tusk się wściekł po raporcie Czumy.
Kupić, nie kupić, popróbować można.
Czym różnię się od Jarosława Kaczyńskiego? Otóż tym, że ja regularnie robię, regularnie robię zakupy.
Jeżeli polityk na to zwraca uwagę, to to jest dobry pomysł.
Wart mniej więcej tyle samo, ile inne pomysły pana Napieralskiego.
Zaczynamy od kończącego się przedostatniego dziewięćdziesiątego dziewiątego posiedzenia Sejmu. W tej chwili trwają głosowania, między innymi, jak zwykle to bywa w końcu kadencji, na temat aborcji. Tym razem chodzi o dwa projekty. Obywatelski, który wprowadza całkowity zakaz usuwania ciąży, oraz projekt Marka Balickiego liberalizujący dotychczasowe przepisy. W Sejmie jest Beata Lubecka. Czy posłowie już zdecydowali, co zrobić z tymi dwoma projektami?
No wygląda na to, że pozostanie tak jak jest, że pozostanie status quo, czyli że aborcja będzie dopuszczalna tylko w ściśle określonych przypadkach, trzech przypadkach. Przypomnę między innymi, że jeden to taki, kiedy zagrawia, zagraża to usunięcie ciąży, zagraża zdrowiu lub, lub nawet życiu matki. No a już na pewno ten S L D-owski projekt wyląduje w koszu. Ten projekt zgłoszony przez Marka Balickiego. Przeciwne są P O, PiS i P S L. P O tutaj mówi, że jest to projekt burzący całkowicie wypracowany kompromis. PiS mówi nawet, że to świadome barbarzyństwo. P S L z kolei mówi, że nie będzie niczego narzucać swoim posłom, nie będzie niczego narzucać parlamentarzystom, jak mają głosować, no ale linia kierownictwa jest taka, żeby jednak ten projekt odrzucić. No a S L D też nie jest takie całkiem bezinteresowne, bo przecież miało cztery lata, żeby się zająć tą sprawą, a teraz to po prostu taka no, regularna kiełbasa wyborcza.
A druga dosyć istotna z punktu widzenia społecznego sprawa, którą zajmuje się Sejm, to jest ustawa o organizacji imprez masowych, o bezpieczeństwie imprez masowych. Tam jeden z kontrowersyjnych zapisów dotyczył um, dopuszczenia do sprzedaży piwa na stadionach. Czy w tej sprawie zapadły już jakieś decyzje?
No, jeśli P O, S L D i P S L nie zmienią zdania, no to wygląda na to, że będzie dopuszczalne spożycie alkoholu, spożycie lekkiego piwa na stadionach. Dlaczego mówię lekkiego? Ponieważ będzie ono mogło być spożywane tylko w określonych miejscach, określonych sektorach i będzie mogło mieć tylko trzy, najwyżej, co najwyżej trzy i pół procent alkoholu. Przeciwne są PiS i P J N, ale to za mało, żeby te zakusy pozostałej większości sejmowej zablokować.
Beata Lubecka, która obserwuje w Sejmie głosowania. Dziękuję bardzo. Te głosowania jeszcze będą trwały pewnie z pół godziny. Dziękuję bardzo, Beata.
A jednak naciskali, przynajmniej w opinii większości członków Komisji Śledczej, która przyjęła raport z trzy i półrocznego dochodzenia w sprawie nielegalnego wpływania przez ministrów rządu PiS na funkcjonariuszy C B A. Podejrzani według raportu są między innymi Jarosław Kaczyński, Zbigniew Ziobro, Adam Lipiński i Mariusz Kamiński. W dokumencie nie znalazły się jednak żadne wnioski o postawienie kogokolwiek przed Trybunałem Stanu. Agnieszka Mosur.
Wersja poprawiona, ostateczna.
Kto jest za tą poprawką?
Jeden, dwa.
Kto jest przeciw?
Posłowie PiS nie mieli dziś żadnych szans, by przywrócić korzystny dla nich raport Andrzeja Czumy. Wygrała wersja, że naciski jednak były.
Wara politykom od służb i służbom od polityków.
Za przyjęciem raportu głosowały zgodnie Platforma, S L D i P S L.
Powinniście się wstydzić tego, co teraz przegłosowaliście, bo to jest po prostu wasza wielka, ciężka kompromitacja.
Na pewno wielka przegrana Andrzeja Czumy. Dziś głosował tak jak PiS za przywróceniem jego raportu.
Kto jest za tą poprawką?
Bo ten o mechanizmie nacisków jego zdaniem nie obroni się.
Moim zdaniem dowodów takich nie ma. I nawet ci, którzy piszą, że był ten mechanizm, nie dają dowodów tego, bo ich nie ma.
Nowy raport idzie jednak jeszcze dalej, że Jarosław Kaczyński i Zbigniew Ziobro wywierali nielegalny wpływ na służby specjalne, choćby C B A, i że mogli popełnić przestępstwo. Te poprawki S L D poparła Platforma.
Prokurator musi przeanalizować te dokumenty. Jeśli będzie miał podejrzenie o pod-, możliwość popełnienia przestępstwa, musi skierować sprawy do sądu, a sąd rozstrzygnie, czy było przestępstwo, czy nie.
Dotąd wszystkie tego typu sprawy prokuratura jednak umarzała.
Ten państwa pseudoraport
Raport przyjęto w jeszcze ostrzejszej wersji niż nawet poprawiony raport Platformy, zdaniem PiS na potrzeby wyborów.
zawiera haniebne wnioski, haniebne, o konstrukcji cepa wyborczego, proszę państwa.
No, mamy do czynienia tu z czystą polityką i kampanią wyborczą i z tego się wszyscy śmieją. Szkoda, że śmieją się z komisji naciskowej, bo jednak było nie było, jest ona organem Sejmu.
W ten sposób komisja naciskowa po czterech latach zakończyła pracę. Miała zbadać, czy podczas rządów PiS służby i prokuratura były wykorzystywane politycznie, czy były naciski na ich szefów i prowadzących śledztwa. Do raportu zdanie odrębne zgłoszą PiS, S L D, ale i Andrzej Czuma. Czuma zrezygnował też z tego, by być jego sprawozdawcą w Sejmie. W ciągu dwóch tygodni raport Komisji Naciskowej zmienił się tak diametralnie, że już nie wiadomo, czy chodziło o ustalenie prawdy, czy raczej tezy odpowiedniej. Agnieszka Mosur, Wydarzenia.
A w studiu Katarzyna Piekarska, wiceszefowa S L D, Aleksander Pociej, mecenas Aleksander Pociej, kandydat Platformy Obywatelskiej na posła, Ryszard
Witam.
No, do Senatu.
Czarnecki do Senatu.
Do Senatu.
A, przepraszam, na senatora. No dobrze, pomieszałam jak zwykle zresztą. Ryszard Czarnecki, europoseł Prawa i Sprawiedliwości, tu nie pomyliłam, i Paweł Kowal.
Absolutnie. Pani się generalnie nie myli.
Staram się. Paweł Kowal, europoseł i szef P J N. Witam Państwa serdecznie. Zacznijmy od tych komisji śledczych, bo dzisiaj rzeczywiście przyjęty został raport Komisji Naciskowej. I ja już po tym raporcie doszłam do wniosku, że jeżeli w następnym Sejmie powstanie jakaś komisja śledcza, to ja, przepraszam, ale nie wiem, zbiorowe sepuku urządzę, tutaj zarządzę, czy coś takiego, bo, bo to, to już jest pełna kompromitacja. To znaczy są naciski, nie ma nacisków, a może bardziej były naciski, a może mniej były naciski. No, no to już jest ewidentnie gra polityczna i, i ja mam wrażenie, że te komisje do niczego już nie prowadzą. Znaczy one nie pro...
Ja się zgadzam z panią redaktor.
Szkoda pani pięknego ciała, pani redaktor, proszę żadnego sepuku nie popełniać, nie warto.
Dziękuję, panie pośle, ale
Ale y, konkluzja jest prawdziwa, ma pani rację, nastąpiła w tej kadencji Sejmu właśnie, na oczach całej Polski, kompletna inflacja komisji śledczych, które zgodzimy się chyba w tym gronie, kiedyś były potrzebne, miarodajne, opiniotwórcze i ważące. W tej chwili mamy, no, wylęgło się tego wiele. De facto było to skrajnie upolitycznione, a w zasadzie upartyjnione. Nawet jeżeli dochodziło do pewnych takich ponadpartyjnych konkluzji, jeżeli człowiek z jednej partii, którego darzę szacunkiem, o czym mówiłem wielokrotnie, także w tej telewizji, pan Andrzej Czuma, e, zaczął mówić prawdę, a ta prawda się nie zgadzała z interesem partyjnym, wąskim Platformy Obywatelskiej, to dostał za to po łapach od własnej partii. I myślę, że rzeczywiście na przyszłość, ja tu powiem szczerze, jak mi ostatnio powiedziano, czy nie trzeba powołać komisji śledczej w jakiejś tam sprawie, to powiedziałem, no nie, dziękuję bardzo, przestrzegałem moich, moje koleżanki i kolegów przed takim faktem, ponieważ komisje śledcze w takim wydaniu to po prostu kpina sprawa. Ja się nie dziwię, ja się nie dziwię, to nie za to pani poseł nie odpowiada, bo nie ma jej w Sejmie, pan poseł też, bo tego nie ma w Sejmie, pan, pan mecenas też nie, nikt nie odpowiada, ja też nie ma.
mecenas też, bo nie ma go w Sejmie, ale państwo będą w Sejmie i w Senacie pewnie.
Ale ten Sejm ma fatalną opinię, fatalną opinię także dlatego, że zrobił takie szopki partyjne z komisji śledczych, także z tej. Szkoda, naprawdę szkoda.
Znaczy ja myślę, jeżeli można, że przy okazji zakończenia prac tej komisji śledczej należy się zastanowić rzeczywiście, czy dalsze funkcjonowanie komisji śledczych, bo pewnie w następnym parlamencie także ktoś może złożyć wniosek, żeby powołać komisję śledczą w, w rozmaitych sprawach.
Pani poseł, pani poseł Katarzyna.
Natomiast czy, czy w, takim, w takiej politycznej formule, czy prawnej formule w ogóle ma to sens działania? Moim zdaniem nie. I to, nad czym powinniśmy się pochylić wszyscy politycy, bo tego typu prace moim zdaniem w ogóle kompromitują pracę tej komisji i w jakimś sensie również kompromitują parlament, bo To, do czego może się ta komisja jedynie przyczynić, ta czy inna, to moim zdaniem do tego, aby być taką trampoliną do zdobycia popularności dla niektórych polityków.
No też, też chyba nie bardzo już w tej chwili. No ta pierwsza tak, ale tutaj teraz ta komisja jakoś popularności nie...
No nie, nie jest. No jest kilku, kilku polityków, ale jakby wszystko jedno, bo ona nie ma służyć do promocji ko- konkretnych polityków, tylko jakby no jej, jej funkcja jest inna. Więc należałoby się zastanowić, jak, jeśli w ogóle uznamy, że komisje śledcze mają sens, to musi nastąpić profesjonalizacja i trzeba się zastanowić, w jaki sposób to zrobić.
Panie mecenasie, no, z punktu widzenia prawnika te komisje do czegokolwiek się przydają?
Każde ciało, które z jednej strony ma wyferować jakieś sądy prawne, a jest podległe politycznej, no jest to pewien osąd prawny, a jednocześnie jest ciałem politycznym, jest i natychmiast będzie podejrzane.
No nie feruję chyba sądów prawnych.
Ja nie do końca bym się zgodził z tym, co powiedział pan poseł Czarnecki, że akurat tutaj mamy do czynienia z pełną kompromitacją tych, tych instytucji. Po prostu każda ze stron pozostanie przy swoim zdaniu, bo ja nie sądzę, żeby na przykład członkowie S L D zupełnie uważali, że czystą grą polityczną jest to, co mówi pan Kalisz.
Nie, ale proszę zobaczyć, panie mecenasie, jedno zdanie.
I natomiast
Ma pan rację, bo, ten, bo mimo to, że ten raport został przygotowany niezwykle rzetelnie i naprawdę z dużą wiedzą prawniczą, to co, co się dzieje wokół tego projektu jest już tak, dokładnie.
bardzo łatwo, bardzo łatwo, bardzo łatwo podważyć, bardzo łatwo, podwa- bardzo łatwo podważyć te dokonania, bo się mówi, no to przecież jest polityczne.
O tym, o tym mówiłam. Tak.
Oczywiście, że to jest polityczne. W związku z tym to, co zaczęła mówić pani Piekarska, ja bym poszedł krok dalej. Bardzo możliwe, że trzeba będzie pomyśleć nad połączeniem kompetencji komisji śledczej z Trybunałem Stanu, żeby wyrzucić, wyrzucić ten osąd konstytucyjny. Mówię o osądzie konstytucyjnym do jednego ciała, które może jest i emanacją parlamentu, natomiast ustalić taki skład prawników, co do którego werdyktów będzie trudno się przyczepić, że są one wyłącznie polityczne.
Czyli pozapolityczny jakby, składany, to, to jest sensowny pomysł.
No tak, tylko pytanie, czy, czy w tym momencie, czy to ma sens, no właśnie, czy to ma sens jakby powielanie prokuratury, no bo jeżeli zajmą się tym prawnicy w Trybunale Stanu,
Nie, ma sens. Instytu- instytucja Komisji Śledczej jest dobrze zagnieżdżona w dojrzałych demokracjach i ja bym tak łatwo nie wyciągał wniosków, że wszystko jest źle. Mam, mówiąc szczerze, wrażenie, że mówicie Państwo trochę o objawach pewnego procesu, a nie przyczynach. Przyczyny tego procesu dotyczą bardzo wielu dziedzin, nie tylko komisji, funkcjonowania rządu, funkcjonowania